Rezerwat przyrody Półboru to florystyczny i leśny rezerwat przyrody objęty ochroną częściową czynną, znajdujący się w Polsce, w województwie łódzkim, na terenie Nadleśnictwa Kolumna w obrębie leśnym Zduńska Wola i leśnictwie Dębowiec. Został utworzony zarządzeniem ministra leśnictwa i przemysłu drzewnego pod koniec tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku i zajmuje powierzchnię około pięćdziesięciu siedmiu hektarów. Rezerwat jest położony na obszarze nizinnym, nieznacznie sfalowanym, na wysokości około stu pięćdziesięciu metrów nad poziomem morza. Ukształtowanie powierzchni tego terenu uformowało się podczas zlodowacenia środkowopolskiego w wyniku działalności lądolodu warciańskiego. Celem ochrony jest zachowanie zbiorowisk leśnych dąbrowy świetlistej i fragmentów grądów z licznymi stanowiskami roślin chronionych. Krajobraz rezerwatu tworzy pomnikowy stu trzydziesto stu czterdziestoletni drzewostan dębowo-sosnowy, w którym dominuje dąb szypułkowy z domieszką sosny, brzozy i osiki, z bogatym podszytem i wielogatunkowym runem. Około osiemdziesiąt osiem procent powierzchni rezerwatu zajmują grądy subkontynentalne, a dwanaście procent ciepłolubne dąbrowy. Runo na terenie rezerwatu charakteryzuje się tak zwaną kilkuaspektowością sezonową. Na szczególną uwagę zasługuje jego wygląd podczas wiosny.
Stwierdzono tu występowanie blisko trzystu gatunków roślin naczyniowych. Z ciekawszych rosną w tym rezerwacie bodziszek czerwony, bukwica zwyczajna, konwalia majowa, kokoryczka wonna i wielokwiatowa oraz przytulia Schultesa.
Okej. Na przykład teraz.